Cześć, dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób dodawać kategorie, nowe kategorie do swojego sklepu internetowego, zarówno poprzez system menadżera ecat, czyli hurtowni dropshippingowej, jak również przez Twój system sklepowy oparty o silnik WordPressa. A więc przechodzimy do działania. Jak widzisz na moim ekranie, w tym momencie znajdujemy się w kokpicie zarządzania sklepem internetowym i na przykładzie Queenie kropka p l pokażę Ci, jak w tej chwili dodawać kategorie do swojego sklepu internetowego. Przechodzimy do zakładki kategorie. Zaraz otworzy nam się zakładka z widokiem wszystkich utworzonych kategorii w sklepie. Jak widzisz, mamy ich maksymalnie w tym momencie trzydzieści pięć utworzonych kategorii, a tak naprawdę jest tutaj całkowity no limit, czyli jeżeli uznasz, że chcesz mieć trzysta kategorii, możesz mieć również trzysta kategorii i to idealny jest później podział w Twoim sklepie internetowym dla klienta, który szuka jakiegoś konkretnego produktu i on schodzi od kategorii do kategorii, bo kategorie również stanowią pewien rodzaj filtrów w sklepie internetowym. A więc widzimy w tym momencie widok kategorii i w pierwszej kolejności dokładnie sprawdzimy sobie na sklepie internetowym widok kategorii. Jak widzisz, na sklepie internetowym widać tylko te kategorie, ja odświeżę tą stronę, żebyś zobaczył, tylko te kategorie, które w tym momencie posiadają przypisane do siebie produkty. Innych kategorii tutaj nie zobaczymy, pomimo tego, że jest stworzone dużo więcej kategorii. Inne miejsce, w którym możemy zobaczyć kategorie, to jest właśnie silnik naszego sklepu internetowego WordPress i mamy tutaj zakładkę produkty, a wśród nich jest podzakładka kategorii. Tutaj sprawdzamy dokładnie, ile jest tych kategorii. Widzisz, jak są one mniej więcej poukładane, czyli mamy lepiej ułożone drzewo, dlatego że widzimy kategorie główne i kategorie podrzędne w tych kategoriach. Czyli jakbyśmy przeszli na sklep internetowy, to zobaczysz, że o, bluzka damska jest kategorią główną, klient schodząc przez bluzki schodzi sobie dalej, biustonosze i na przykład dzielą się na dokarmienia. Czy ja kliknę biustonosze, gdyby tu była jeszcze inna podkategoria, to w tym momencie klientka widzi tylko i wyłącznie te kategorie, które, yy, i te produkty, które znajdują się w kategorii i podkategoriach, yy, które klientka sobie wybrała. Czyli jest lepsza selekcja konkretnego produktu, który szuka dana klientka, klient na Twoim sklepie internetowym. Więc przejdźmy obecnie do dodania kategorii. Pierwsze pokażę Ci od strony właśnie menadżera ecat, gdzie dodajemy nową kategorię. Dodajemy nową kategorię, wpisujemy w pierwszej kolejności u samej góry adres, czyli to, co pojawia się tutaj, w tym miejscu. Wpisujemy adres, czyli na przykład nowa kategoria. Nowa kategoria. Tutaj wpisujemy to, co widzi klient, czyli nowa kategoria. Nowa kategoria. Tu wybieramy sobie rodzica, czy to ma być przypisane do jakiejś innej kategorii, czy nie. Ja uznam, że jest to po prostu kategoria główna.
W tym momencie, albo przypiszmy, żeby zrobić lepszą, lepszy widok, przypiszmy to do tych biustonoszy, czyli będzie obok innych biustonoszy, czyli przypisujemy do biustonoszy i wybieramy priorytet, czyli dajemy na przykład dwójkę, jakiś wysoki, w zależności od tego, jak produkty z tej kategorii mają wyświetlać się na sklepie internetowym. Ok, i dajemy dodaj. W tym momencie widzimy, że ta kategoria została utworzona. Teraz sprawdzimy, czy ta kategoria również dostała się do naszego sklepu internetowego. Sprawdźmy. Widzimy, że pojawiło nam się już w tej chwili trzydzieści sześć kategorii, a nie trzydzieści pięć, tak jak było, czyli gdzieś ona tutaj jest. Zaraz zobaczymy. Nowa kategoria. Nowa kategoria jest już. Widzisz, pod numerem czterysta trzydzieści osiem jest utworzona nowa kategoria. I teraz sprawdźmy wobec tego na sklepie internetowym, czy ta kategoria również tutaj jest. Wchodzimy do, e, odświeżamy sobie tę kategorię i wpisujemy, żeby szybko znaleźć jakąś kategorię, bo możemy ręcznie to robić, ale widzimy, jest już nowa kategoria i widzimy biustonosze do karmienia, dodatki i nowa kategoria. I teraz ta kategoria nie wyświetla nam się na sklepie internetowym do momentu, dopóki nie mamy tutaj produktu. I teraz, żeby Ci pokazać, jak to zadziała na sklepie internetowym, przejdziemy do zakładki produkty i zaraz pokażę Ci, dodając jeden produkt, że ta kategoria wyświetli nam się w sklepie internetowym. Tutaj widzę wszystkie produkty, które mam na sklepie, czyli tysiąc trzydzieści dziewięć sztuk. Przechodzę na dostępne produkty, czyli tam, gdzie znajduje się cała baza z widokiem dostępnych do pobrania produktów. I zaraz wybierzemy jakiś produkt pierwszy z brzegu, który umieścimy, a następnie usuniemy ze sklepu internetowego, dlatego że niekoniecznie jakiś produkt chcielibyśmy mieć w kategorii nowa kategoria. Ok, jesteśmy już na sklepie i tutaj mamy jakiś produkt przykładowy, znaczy jesteśmy na hurtowni, mamy dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące ponad produktów do wyboru. Ja wezmę pierwszy z brzegu przykład, drapak, drzewo do, dla kota. Weźmiemy takie coś, przypiszemy to do kategorii konkretnej, którą chcemy, a w tym momencie jest to nasza nowa kategoria, prawda? Dajemy, widzisz, już jest zaznaczona ta kategoria, wybrana i dajemy zapisz i za chwilę ten produkt powinien pojawić się na naszym sklepie internetowym z bielizną. Więc przechodzimy do sklepu internetowego, sprawdzamy, to jest drapak drzewo i za moment będziemy widzieć ten produkt i tą kategorię z tym nowym produktem. Jeszcze jej nie ma, niekiedy trwa przesył produktów, bo tam jest kolejka ustawiona. Trwa do kilku minut, więc powinniśmy za moment zobaczyć tą właśnie już jest nowa kategoria ustawiona. Widzisz, nazwa widoczna dla klienta i wchodzę sobie do tej kategorii i widzę nasz produkt, który jest już dodany. Przechodzę do więcej, patrzę na to, jak mniej więcej produkt wygląda, czy jest opis, opis widzimy jest dodany, wszystko to, co powinniśmy, możemy również zmodyfikować opis tego produktu. Ok, teraz usuńmy ten produkt, bo nie chcemy mieć tego produktu przecież w sklepie internetowym, więc przechodzimy do produkty w sklepie i teraz musimy go gdzieś znaleźć, ten produkt, żeby go z powrotem usunąć. Jak on się nazywa? Drapak drzewko, więc wpisujemy drapak i za moment powinniśmy widzieć ten konkretny produkt, który znajduje się u nas na sklepie. Odznaczamy go, że nie chcemy go na sklepie, zapisujemy zapisz ustawienia, zmodyfikuj na sklepie, czyli za moment ten produkt zniknie łącznie z kategorią z naszego sklepu internetowego. To było tylko na chwilę, po to, żebyś zobaczył w tym materiale wideo, jak to mniej więcej działa. Wchodzimy sobie na sklep internetowy, sprawdzamy, czy ten produkt jeszcze jest. Jeszcze jest, za moment powinien zniknąć całkowicie z naszego sklepu internetowego. Tak więc czekamy jeszcze chwilkę i już tych produktów, tego produktu konkretnego nie powinno być. Jak widzisz, zniknął i produkt, i jednocześnie kategoria w naszym sklepie internetowym. To wszystko, co miałem Ci do przekazania w tym materiale wideo. Jeżeli chcesz więcej materiałów dotyczących e-commerce'a, świata dropshippingu i tego, jakie są możliwości w tym świecie, a także chcesz poznać zagadnienia związane z marketingiem sklepu internetowego, jak ściągać klientów na swoje sklepy internetowe, koniecznie zasubskrybuj ten kanał i do zobaczenia w kolejnych materiałach wideo. Cześć!